Czy znasz to uczucie wyczerpania po spotkaniu towarzyskim, kiedy właściwie nic się wielkiego nie działo, ale wracasz do domu po prostu wyczerpana? Albo takie uczucie skrępowania, że mm, może już ktoś za dużo się o mnie dowiedział, albo a, trzeba było mi gdzieś tam trzymać język za zębami. I gdzieś to wszystko przytłacza i gdzieś to wszystko jest, wraca do ciebie i jest obciążające. Jeżeli takie coś znasz, to powiem ci, że to jest waga maski. To jest waga tego, że gdzieś w jakiś sposób chcesz siebie bardziej zasłaniać i ochraniać, niż pokazywać. I teraz maska, noszenie maski to nie jest żadna wada i to nie, też nie jest żaden występek karygodny, za co trzeba siebie krytykować, tylko jest to strategia przetrwania. Maska to jest zbroja, a to oznacza, że gdzieś w jakimś etapie swojego życia doszłaś do wniosku, że, mhm, że ja muszę poruszać się po świecie w zbroi. Dlaczego? No bo nie jest bezpiecznie. I to ma sens. Oczywiście, że są momenty i są uzasadnienia takiej maski. To nie jest fanaberia, to nie jest przypadek, że się chodzi w zbroi po świecie. Natomiast zawsze, w każdym momencie warto zreflektować się i spro- i przeprowadzić aktualizację potrzeby tej zbroi. Dlaczego? Dlatego, że tak jak każda zbroja faktyczna, rycerska, waży. To jest ciężkie. To jest ciężkie do noszenia. Dlatego te spotkania niby takie, niby tam się nic wielkiego nie zadziało, a jednak przychodzisz zmęczona. Dlatego, że to waży i podobnie tak jak każda inna zbroja, usztywnia nasze ruchy, ogranicza nasze ruchy, a nie uelastycznia nasz sposób bycia i życia. I to już samo jest wystarczającym powodem do tego, żeby gruntownie przemyśleć tą maskę, czy ja ją niosę na sobie, noszę, czy ja ruszam się w tej zbroi i co ta zbroja, okej, coś mi daje, ale co takiego też mi odbiera. A po drugie, zastanowić się i rozważyć zdejmowanie tej maski. I tutaj bardzo, bardzo ważna uwaga. To nigdy nie odbywa się na zasadzie jednego heroicznego aktu, gdzie po prostu ściągamy z siebie jakieś powinności czy jakiekolwiek zabezpieczenia, ochronę siebie i stajemy się autentyczną ja.
Tylko to się zawsze rozgrywa na zasadzie malutkich czynów, malutkich decyzji i to jest cała ta sztuka. Tylko że oczywiście to też wymaga omówienia, bo to, co teraz powiedziałam, to jest taki ogólnik, a w tym filmie chcę Ci przedstawić trzy kroki. Jak ten ogólnik sprowadzić już do szczegółowych kroków, tak żebyś wiedział i wiedziała, co zrobić, kiedy ta maska, kiedy ta zbroja już zacznie Ci tak uprzykrzać życie, że będziesz mieć ochotę ją zrzucić. Więc zabieramy się właśnie za to. Krok pierwszy. Zaprzyjaźnij się ze swoją maską. Zrozumienie zamiast walki. Bardzo często, kiedy gdzieś wkraczamy w taki temat, że o kurczę, ja się nie zachowuję tak jak ja. Ja się zachowuję gdzieś przy innych ludziach jak ktoś inny, jak ktoś w ogóle obcy sobie. Jeżeli przy takich wnioskach jesteś, to możliwe, że wkraczasz wręcz w jakąś walkę ze sobą. Czyli po co ja tak robię, czemu ja tak robię, co ze mną jest nie tak i tak dalej, i tak dalej. Czemu ja nie mogę z tym skończyć? No i to znaczy, że wkraczasz na ścieżkę wojenną sama ze sobą i walczysz z tą swoją zbroją. No i teraz zauważ, jak to, jak to jest skuteczne, jak to jest pomocne, żeby nałożyć pewną zbroję i jeszcze się z nią szamotać. No, to nie jest pomocne, <laughs> delikatnie rzecz ujmując. I ja ci proponuję zmianę perspektywy. Perspektywy na bardziej samowspółczującą. Na popatrzmy na ciebie jak na kogoś, kto nałożył maskę, ponieważ potrzebował się uzbroić. Co to oznacza? To oznacza, że rezygnujemy z walki, a staramy się bardziej zrozumieć, jaką funkcję spełnia ta maska. Skoro ja ją tak często nakładam, to ona nie jest bez powodu. Więc pobadam sobie, uruchomię ciekawość i zaangażuję się z takim przyjaznym okiem i nastawieniem na zasadzie, dobra, to ja chcę się więcej dowiedzieć. Co to w ogóle jest? Skoro tak bardzo we mnie to funkcjonuje i działa, no to ja chcę to poznać. I tutaj kilka pytań, będę zerkać. Pierwsze, kiedy najczęściej zakładam tę maskę? To jest bardzo fajne pytanie, które nam gdzieś pomoże zweryfikować, w jakich momentach gdzieś wkładasz na sobie tą zbroję, ponieważ to będzie dla ciebie informacja, że właśnie te momenty z twojego subiektywnego punktu widzenia przynoszą największe zagrożenie, a tak naprawdę subiektywne poczucie zagrożenia. Kolejne pytanie.
Jaką rolę wtedy, wtedy odgrywam? No skoro to jest jakaś maska, no to ta maska czymś jest żywym, coś, coś, jest to jakaś rola, którą ja odgrywam. Jest to pewnie troszeczkę tak jak aktor wchodzi w rolę. Czasami w rolę bohatera, jakiegoś cudownego, który ratuje cały świat, a czasami wchodzi w rolę kogoś, kto jest tylko i wyłącznie utrapieniem dla świata. Więc dobrze jest odkryć, cóż to jest za rola. Czy staje się super e, opanowaną, na przykład bardzo spokojną osobą, której nigdy nikt nie zarzuci nerwów? Czy staje się bardzo grzeczną dziewczynką? Czy staje się być może bardzo kompetentną, kontrolującą wszystko, co się dzieje osobą? No te wszystkie role są naprawdę godne poznania, a nie walki. Kolejne pytanie. Przed czym mnie ta maska chroni, łamane przez chroniła? Czyli okej, z mojego subiektywnego punktu widzenia właśnie w tym momencie wchodzę w taką a taką rolę, żeby siebie ochronić. No to pytanie jest, a przed czym? Przed czym ja siebie chronię? Gdzie tutaj jest zagrożenie? Co jest takiego dla mnie zagrażającego w tym, że na przykład ktoś zobaczy we mnie kogoś innego niż tylko bardzo grzeczną osobę i miłą? Albo co jest takiego zagrażającego we mnie w tym, według mnie, w tym, że pozwolę sobie nie kontrolować wszystkiego, nie przewidywać wszystkiego. Co to wtedy jest? Dlaczego to jest takie straszne, że ja uzbrajam się, żeby tę kontrolę ciągle sprawować? Jeszcze jedno pytanie. Właściwie to nie jest pytanie, tylko uwaga. Na koniec, po tym wszystkim całym poznaniu siebie, i znaczy tej maski, to dobrze jest podziękować jej. Zauważ, jak inne jest to podejście niż walka, ponieważ to jest zbroja i ona bardzo możliwe, że w wielu przypadkach w twoim życiu faktycznie uchroniła cię przed jakimś ciosem. Warto jest i jej podziękować i powiedzieć sobie, okej, okej, noszę tą zbroję i dobra, dochodzę do wniosku, że być może to już jest za ciężka ochrona do moich obecnych okoliczności i będę ćwiczyć, jak to z siebie zrzucać, ale swoją drogą kiedyś nie było za ciężkie, kiedyś się sprawdzało i to jest bardzo pomocne, żeby sobie powiedzieć, to było dobre posunięcie ze strony na przykład ja, które miało dziesięć lat, ja, które miało pięć lat, piętnaście lat, żeby się uzbroić, żeby siebie ochronić. Być może ta ochrona wcale nie przyszła z zewnątrz, więc musiała się stać, gdzieś wytworzyć z wewnątrz. Dobrze jest sobie powiedzieć, okej, dziękuję sama sobie, że taki mechanizm obronny w sobie wykształciłam.
Ciągle ktoś tutaj mi się wierci, także jakbyś mia- miał lub miała jakieś wątpliwości, że tutaj jest to zwierzątko, o, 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 tu, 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 to, bo czasami dostaję komentarze, że a gdzie pies? No zawsze jest tu, zawsze się wierci i jak widać zmieniła stronę. <laughs> Okej, dobra, piesek inaczej ułożony, pierwszy punkt omówiony, przechodzimy do drugiego. Krok numer dwa, odkryj, co jest pod maską. Praktyka mikroautentyczności. Kiedy często nosimy maskę, to może się zadziać, jest pewne ryzyko takiego efektu, że zaczynamy już troszkę zapominać i tracić kontakt z tym, co jest pod maską. Czyli ze swoim autentycznym ja. Nie z rolą, w którą wchodzimy, tylko z tym, co jest pod tą rolą. I to może być tak daleko posunięte, że możesz sobie wyobrazić, że no dobra, ja zrzucę tą e, zbroję, ale nie mam pojęcia, co jest pod nią. Nie wiem. Czyli to jest taki znak, że bardzo długo wchodziłaś w rolę i ten aktor już sam nie wie, kim on jest. A to oznacza, że to jest najlepszy moment na to, żeby kupić sobie kajecik, zainwestować te pięć złotych w zeszyt i w ołówek i zadawać sobie bardzo często, kiedy tylko jesteś w stanie, na przykład na samym początku bardzo Ci polecam prostą metodę na zasadzie nastawiasz alarmy, nie wiem, cztery alarmy na dzień, żeby wtedy, kiedy zadzwoni w telefonie, bierzesz ten kajecik i zadajesz sobie różne pytania, za chwilę Ci je podpowiem, ale generalnie rzecz biorąc one mają jeden mianownik, mianowicie taki, że pytasz się siebie, nie? Tak jakby odklejasz się od tej maski i patrzysz, co jest pod nią. A konkretnie te pytania mogą brzmieć jak? Jaka jest jedna mała rzecz, i tutaj mm, z podkreśleniem mała, no tutaj wszystko nie chcemy się w ogóle przytłoczyć. Tak jak mówiłam, wszystko trzymamy takie metodę małych kroczków. Ona się naprawdę super sprawdza. Jaka jest jedna mała rzecz, na którą naprawdę mam dziś ochotę? Naprawdę mam dzisiaj, w sensie tutaj i teraz ochotę. Inne. Jaka jest moja prawdziwa opinia na ten temat, w tej sytuacji, wobec tej osoby, cokolwiek, co jest gdzieś na wokandzie omawiane i spostrzegane przez innych. Gdzieś się uśmiechniesz, gdzieś powiesz, że a, tak, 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 zgadzam się. Okej, to już odpuszczamy sobie, natomiast wracasz do swojego kajeciku i zada- zadajesz sobie pytanie, dobra, ja tam się uśmiechnęłam grzecznie i przytaknęłam, ale co tak naprawdę sądzę o tej całej sytuacji? I piszesz. Następnie, jakie prawdziwe uczucie kryje się teraz pod moim opanowaniem, pod moim spokojem, pod moją grzecznością, uśmiechni- uśmiechniętością? Jakie prawdziwe, jakie autentyczne emocje gdzieś we mnie się gotują?
Te wszystkie pytania mają na celu właśnie odzyskać kontakt. Odzyskać kontakt z tym, co jest pod maską. Czyli pierwszym punktem zajmowaliśmy się samą maską, teraz zajmujemy się tym, co jest pod, to, co jest autentyczne, a przed nami jeszcze jeden punkt. Krok numer trzy. Pokaż kawałek siebie światu. Kontrolowane uchylanie maski. Jeżeli to nie jest twój pierwszy film na tym kanale, no to na pewno dobrze już wiesz, że przyjdzie ten moment, kiedy ci powiem coś o działaniu. Póki co sobie sami ze sobą przebywaliśmy, sami ze swoim kajecikiem, ale musi być ten moment, kiedy wyjdziemy z tym na zewnątrz. I tutaj mówimy o małym, konsekwentnym, niewygodnym eksperymencie. Od razu sobie ustalmy właśnie taką hierarchię. Czyli to będzie małe, pamiętaj, mikrodawki, mikroeksperymenty, mikrowychodzenie, ekspozycje. Dlaczego? Dlatego, że to będzie niewygodne dla ciebie. Od razu musimy to założyć, tak? No, nosisz tą maskę nie bez przyczyny i to też ma swoją moc. To jest pewien zwyczaj, pewien nawyk, który już być może wszedł ci w krew na tyle, że każda nowość będzie niewygodna. Dlatego, dlatego utrzymujemy tą dozę malutką. No i oczywiście, żeby zadziałała, musimy być konsekwentni. Czyli na te pięć minut, na tą jedną minutę wychodzimy gdzieś poza strefę komfortu, którą jest maska, ale konsekwentnie, czyli powtarzalny, w powtarzalny sposób. Kilka razy dziennie, kilka razy na tydzień. Tempo dostosuj do siebie, do etapu, na którym się akurat znajdujesz, do, do dnia. Nie każdy dzień będzie taki sam, więc to jest naturalne. Niekiedy pada deszcz i gdzieś coś się dzieje fatalnego, nie wiem, w związku twojej, relacji jakiejś ważnej. Po prostu czasami nie masz energii, nie masz humoru. Weźmy to, weźmy to wszystko pod uwagę. Ten dzień za dniem będzie się zmieniał, oczywiście, że tak. Ale nadal konsekwencja się nie zmienia. To, czy, to, czy przeprowadzisz jakiś mikroeksperyment um, każdego dnia, czy pięć razy dziennie, to jest już jakby szczegół, ale ogół liczy się taki, że faktycznie każdego dnia coś zrobisz. I to jest super wielkie i bardzo ważne nastawienie wobec tego całego punktu, o którym ci teraz mówię, czyli ekspozycji. Czyli wystawiamy się celowo na to, żeby uchylać tą maskę, powtarzam, w mikrodawkach, ale jednak uchylać tą maskę i pokazywać to, co jest pod spodem. I teraz możesz się poruszać na takich trzech super podstawowych płaszczyznach, czyli po pierwsze opinie, możesz się po prostu bardziej szczerze dzielić opiniami, czyli tam, gdzie przeważnie potakujesz i mówisz, no ja też myślę tak samo, to powiedz jedno zdanie, że gdzieś widzisz to inaczej. Albo że się nie do końca zgadzasz. Czyli to są opinie. Druga rzecz, potrzeby. Czyli dzielisz się swoimi potrzebami, które mogą być inne, mogą się odróżniać od potrzeb innych ludzi. W związku z tym możesz powiedzieć na przykład nie, wtedy kiedy zwyczajowo mówisz zawsze tak, ignorując swoje potrzeby. No i trzecia płaszczyzna to są emocje, czyli bardzo często zbroja służy do tego, żeby w ogóle nie pokazywać swoich emocji. Że gdzieś to, co wychodzi poza, ponad zbroję i to, co patrzymy na tą zbroję, to to jest jakiś taki stoicki sposób, spokój, jakiś rodzaj opanowania. No więc w tym punkcie, przechodząc do praktyki zdejmowania maski, musimy wyjść poza ten stoicki sposób, spokój. <laughs> Musimy wyjść poza to opanowanie i mam wszystko pod kontrolą. No nie. Właśnie, okej, coś mnie tutaj zmartwiło, to mnie zasmuciło, tutaj mi się zirytowałam. Wystarczy jedno zdanie. Wystawiaj się celowo na takie doświadczenia i bardzo dobrze jest, żeby one były w mikrodawce i zakończone też pewnym wnioskiem. Czyli okej, pokazałam swoją prawdziwą opinię. Pokazałam to, że nie zawsze jestem w świetnym humorze albo bardzo, bardzo uspokojona. I co? I świat się nie zawalił. I świat się nie zawalił i wszystko stoi tak, jak stało. I to jest bardzo ważne, żeby to sobie stwierdzić i powiedzieć, ponieważ my mamy wrażenie często, zakrzywione wrażenie, że ojej, ale jak ja zdejmę tą maskę, to się naprawdę zawali świat. Mm-mm. No więc właśnie nie. I potrzebujemy powtarzalnych, wielu, wielu doświadczeń, które nam dobitnie o tym pokażą i to nam uzmysłowią, ale poprzez eksperymenty i praktykę, a nie tylko teorię. Oczywiście, że zdaję sobie sprawę, że to jest dużo. To jest dużo. Te trzy punkty, które po prostu pyk, pyk powiedziałam ci i ty pyk, pyk wysłuchałaś lub wysłuchałeś, ale wprowadzić je w praktykę na twoim konkretnym przykładzie to jest sporo. Także jeżeli potrzebna ci jest jakaś, jakieś wsparcie, jakaś pomoc, konsultacja jeden na jeden, zapraszam. Podobnie jeżeli potrzebujesz regularnej dawki dawania sobie spokoju raz na tydzień w formie pisanej, to zapraszam Ciebie do newslettera. Wysyłam raz w tygodniu, w niedzielę wieczorem. A podsumowując, powiem jedno, że oczywiście, że zdejmowanie maski jest przerażające. Może być przerażające. Jeżeli tak się czujesz, kiedy to robisz, to jest to zrozumiałe. Dlatego, że to wymaga wyjścia gdzieś poza swoje utarte, rutynowe spostrzeganie i bycie ze światem. Więc to będzie coś nowego, to będzie coś wymagającego, ale wierz mi, to jest właśnie to coś, co przynosi olbrzymią ulgę, bo zbroja waży.
Dobrze jest ją zdjąć i poczuć, jak lekko może być bez niej. I dlatego ten cały wysiłek jest wart zachodu. Dla wprawy krok, kroku trzeciego proponuję Ci komentarz. Zostaw komentarz i powiedz, podziel się ze wszystkimi, którzy zerkają w komentarze i ze mną, jaka maska Ci się najczęściej uruchamia. Albo odpowiedz na jedno z pytań, przed czym Cię chroni, czy też kiedy, w jakich momentach najczęściej tak jest. Oraz jak to jest ją dźwigać, tą zbroję. Pamiętaj, każdy komentarz, każde mm, kliknięcie subskrypcja to jest wspieranie tego, co tutaj robię, za co Ci bardzo, bardzo dziękuję. Podobnie jak i innym osobom wspierającym mnie przez inne platformy. Jeżeli ten film lub każdy inny na tym kanale gdzieś przynosi Ci jakąś korzyść i masz ochotę mnie wesprzeć, zapraszam. W opisie zostawiam linki, jak to zrobić. I cóż, wielkie dzięki za wszelkie przejawy wsparcia, za to, że tu jesteś. Gratuluję Ci odwagi do tego, żeby wejść w tak wymagający temat. I cóż, widzimy się następnym razem. Do zobaczenia.